Cześć, witam Was w poradniku, jak zrobić bramę do zamku. To ja Wam pokazuję. Kopiemy na długość, no jaką tam kto chce. Szerokość, tak żeby się mechanizm mieścił. No i jak już zbudowaliśmy, to na głębokość 3. No, budujemy tak, rząd tłoku lepkiego, rząd zwykłego i na górze piasek. Przekaźniki, kabel i sprawdzamy, czy działa. Działa. Dobrze. Musimy na dole postawić przekaźnik, bo gdybyśmy go nie postawili, by nam nic nie wyszło. No tu trzeba całe zabudować. Jak już zabudowaliśmy, to kładziemy tutaj przed piaskiem przekaźniki i też wszystkie na maksa. Podłączamy się pod dźwignię i podnosimy. Czy się uda? Puszczamy. Udało się. A to jeszcze nie koniec mechanizmu. Najlepiej żelazne kraty tutaj położyć na bramę, bo one się otwierają. Ja próbowałem z desek, to się nie otwarło. No, ale to w każdym razie podnosimy je. Musimy im teraz zamykanie zrobić, więc zrobimy na 6. Na 6. Tak, tak. I potem takie tłoki.
Potem budujemy tutaj schodki i sprowadzamy prąd z góry. Tutaj trzeba czerwony proszek kładziemy. Oj, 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 tak nie możemy. Dźwignia. Opuszczamy o jeden. A, trzeba przekaźnik zrobić. I teraz tu budujecie tak na tej wysokości. Podłączacie się prądem i się zamknęło. I oto nasza brama. O kurczę, coś się tu nie zamknęło. A, prąd nie dochodzi pewnie. Wiedziałem, że coś będzie nie tak z tym prądem, ale to już... O. Tu się podnosi. Tu się zamyka. I oto cała brama. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Cześć!